Tak, yy, witam ponownie, ponownie na powtóreczce. Niestety powtórka, ale fajnie poszło. Nie, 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 nie kręcę bitwy yy, z tego, yy, jak dostałem pięćset, pięć tysięcy dziewięćset doświadczenia, bo to łatwo zdobyć. Yy, kręcę filmik, yy, na którym dostałem yy, ponad tysiąc sto doświadczenia, ale na porażce. I trochę potrzaskałem czołgów. Na początku nuda, nic się nie działo, a później dopiero zaczęło się dziać. Więc y, początek bitwy może nawet przyspieszę, że tak powiem. Rzadko, nie robię tego nigdy, ale przyspieszę.
Kowalski, jakieś sugestie?
Dobrze.
Więc tak, norweską zagadkę albo szwedzki pociąg włoski.
To ma boleć!
W takim razie w grę wchodzi tylko jedna opcja. Pieszczota doktora Konkwistadora.
Dobrze. A więc tak, tutaj mogę przyspieszyć. Szkoda, że nie widać y, licznika przeładowania, no bo lipa. No. Mamy do osiem przyspieszenie. Eee, bo tutaj naprawdę długo się nic nie działo, długo się nic nie działo, dopóki się nie obróciłem na drugą stronę. Tu też nic, nic, nic.
Ogniste strzały zawsze wyglądają fajowo.
Ja strzel-, strzelałem, a bo tak, coś tutaj, e, powtórka, e, zaliczyła faila. Ja Tigera strzelałem, ale nie wiem, czy go uszkodziłem. Dobra, już normalnie czas dam, bo tutaj w Tigera próbowałem strzelać, chyba go nawet teraz...
U, wchodzę w to.
O, weszło w Tigerka. Y, dobrze nawet, że przyspieszyłem, bo by powtórka trwała bardzo długo, a teraz tak nie będzie trwała, to, to mi się nie będzie konwertować tak bardzo długo. No ja próbowałem strzelać w tamte czołgi. Dobrze, że widać to przeładowanie, w tym lewym panelu tego celownika chociaż. Ale to nie jest dokładnie co do sekundy, tylko taki pasek się przewija i tutaj yy, mogę najwyżej na oko powiedzieć, zaraz strzał, nie? Yy, tego Tigera już zniszczyli, I S A cztery nie dało się, bo schowany gdzieś. No i, i chyba... A tutaj właśnie zaczęli nam nadjeżdżać do bazy naszej, do naszego respa. No i niestety nic nie widziałem, znowu przyspieszę. Bo tutaj tego A M X-a nawet nie trafiłem. Znowu przyspieszę do czterech. Tu też nic nie było, dopóki nie, nie wyjechałem. Strzelałem, strzelałem, ale nie było uszkodzeń. O, i tutaj już jest godna, e, już zostawię. Bo już e, nie wiem, czemu ja nie mogłem trafić w tego I S A cztery, no. E, nie dałem rady go trafić, kurczę, kilka razy, ale teraz od tego momentu już będą trafienia, trafienia, trafienia.
No ba.
cztery dostał ładnie.
Znowu dostanie I S cztery oczywiście.
Śpiący niedźwiedź?
Ładnie, trzysta jeden. Jak na I S cztery to, to dużo. I zaraz ja go, nie wiem, czy ja go zniszczę? Tak, ja. Tylko tak mi trochę ten T trzydzieści cztery tutaj. Nie, ja go nie zniszczyłem, a wydawało mi się. Sru.
Lewy poślad, a teraz prawego daj.
T trzydzieści cztery, T trzydzieści cztery pierwszy zginie. Z mojej ręki, albo inny jakiś czołg jeszcze, ale T trzydzieści cztery tutaj zaraz dostanie jeszcze teraz shota. O, ładnie.
Ogniste strzały zawsze wyglądają fajowo.
I tutaj sobie czekałem na tego T trzydzieści cztery, aż sobie wyjedzie z zagórki i zrobił tak, jak oczekiwałem. Yy, na końcu bitwy będzie decydujący moment, na którym niestety zrobiłem błąd, ale to dopiero wtedy powiem, o co chodziło. No i tutaj fajnie wyjechał i czekałem nawet, żeby bardziej wyjechał.
Naprawdę to nic osobistego. Po prostu jesteśmy od ciebie lepsi.
Że czekałem, żeby bardziej wyjechał i, i opłacało się, bo takiego hita dostał, e, ładnie z boku, że ten. No tutaj teraz jeszcze, e, czekanie. Chciałem przepchać tego, tego złoma, ale w rezultacie postanowiłem zjechać w dół i to raczej była dobra decyzja. Tylko tak trochę środkiem pojechałem, ale, yy, nic z tym nie straciłem, bo mnie nikt nie widział, jak ja zjeżdżałem środkiem. Może przyspieszę, bo to jest nuda tutaj akurat, nic się nie dzieje, nawet na cztery. Yy. I tutaj dopiero dam na jeden, bo już I S A trzy widać, ale coś kurczę, yy, miałem porażki, yy, z trafieniami, bo jakbym lepiej trafiał, yy, to by było, to by było dużo lepiej. No, ja tutaj znowu nie trafiłem. No coś mi się ręka omsknęła, czy coś, ta myszka, nie wiem, czy za czuła jest. Znaczy ja mam bardzo czułą myszkę ustawioną, tylko, yy, w czołgach mam, yy, ją obniżoną czułość. Więc nie wiem, no, na dwa tysiące dwieście D P I mam myszkę w komputerze, ale w czołgach mam bardzo zaniżoną tą czułość, yy, do trybu snajperskiego, ale do jeżdżenia nie. Do obracania, yy, w czasie, gdy nie ma trybu snajperskiego, dlatego tylko celuję w trybie snajperskim. No i tutaj tego I S A, z I S M cztery miałem trochę potyczek, kurczę, troszkę mnie podczas jego znowu nie trafiłem, kurde. Widać, że myszka mi się, kurde, znowu poruszyła za bardzo. I tutaj znowu go nie trafię. Masakra, że ja go trafić nie mogę.
To może znacznie utrudnić dotarcie do celu.
Znowu nie trafiony. Ja na szczęście nie straciłem nic życia, ale gąski zdjęte. Mam? O, już nie.
No i on, ja go tutaj nie widzę, a on mnie zobaczy i strzeli. Właśnie. Tylko nie wiem, gdzie on jest do końca. Zaraz go. E pięćdziesiąt tutaj miałem problem z nim, ale został zniszczony. A to później. No i znowu nie trafiłem, tak jakoś. Ale w sumie bardzo, jakbym, jakbym jeszcze sobie te, te trafienia zaliczył.
Jesteście pewni, że to ta mapa, Kowalski?
Nie wiem, kto mnie trafił z góry, jeśli my nie mamy działa samobieżnego. Od przodu chyba ten I S trzy. W ogóle, jakby było tych trafień więcej, to normalnie by było bosko.
No i nie masz dokąd uciec, śmieciu.
On sobie nie trafił na szczęście. A ja go teraz dobiję. A, właśnie nie ja. No dupa, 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 właśnie nie ja. Ale bardzo dużo M czterdzieści czterdzieści trzy miał e, fragów. cztery. No niestety E pięćdziesiąt do niego przyjechał. Właśnie to będzie widać za chwilę. Jejku, jak ja bym trafiał częściej. Normalnie Löwem nie trafić to już, to już jest karygodne, no. Nawet chyba naz-, nazwę filmik. Löwe, który miał zeza. Ale i tak dostał dużo doświadczenia. No. Nie wiem, jak mnie będzie słychać, bo mam nowe słuchawki, kupiłem sobie. Na uszach leżą cudownie. Na uszach słychać je trochę słabo. O właśnie, tu z lewej strony E pięćdziesiąt już po działo samobieżne przyjechał i zniszczył. Zostałem sam. Zostałem sam i nie wiedziałem na początku, co robić. Ten T trzydzieści cztery później trochę od dupy mnie poczaskał i niedobrze właśnie. Bo jak on by mnie od, od, od tyłu nie poczaskał, ten E pięć, T trzydzieści cztery, to ja bym później wygrał. No i tutaj, jak się zorientowałem, że baza zostanie przejęta, a ja blisko bazy akurat jestem. Sobie wyjechałem, ale strasznie po kierowcy, po silniku, po amunicji dostałem. Już ten Löwe przestał być w ogóle mobilny. No i pierwszy strzał, ale ja tu w dupę zaczynam dostawać.
Świetna robota, panowie.
I to jest błąd, że ja pojechałem najpierw do przodu. Do tyłu znaczy się.
Kowalski, wykorzystamy to opóźnienie na naszą korzyść.
Bo ten T trzydzieści cztery mnie tutaj trzasnął.
Szefie, zebraliśmy wszystkie części.
I coś jeszcze. I już mam silnik uszkodzony i... I to jest chyba wizjer, tak? Nie, radio. Ale radiooperator tutaj na nic nie jest.
Sir, chyba skończyło się paliwo.
O, paliwo dostałem właśnie. Chyba skończyło się paliwo.
Oto Egipcjanie!
Strasznie, w silnik, yy, paliwo. Jeszcze kierowca brakuje, żeby nie żył. Ale kierowca żył jeszcze. No i tu E pięćdziesiąt zaryzykowałem, strzeliłem go od przodu i, i zniszczyłem.
Cześć, piękny Lolo. Weź z kolegami wykop latryny.
Teraz został tylko T trzydzieści cztery. I zaraz będzie sytuacja, gdzie był błąd. Tu troszkę przyspieszę może, bo ten Löwe strasznie opornie jeździ. Okropnie jeździ, jak nie ma, jak nie ma tego. Dobra, tutaj już e, może dam na, na normalne tempo, bo już będzie widać T trzydzieści cztery zaraz. On dostał hita, ja nie. Nie trafił sobie. Drugi raz ja sobie nie trafię, a on trafi chyba. Chyba tak będzie. Chyba że nawet ja, ja nawet nie będę próbował strzelać. No tak jakoś jest, że go nie widać. On mnie uszkodził i to bardzo dużo. A ja cóż, biedaczek, nic nie mogę zrobić, bo on się schował. Teraz dobrą taktykę obrałem, że się tu schowałem z tej strony i czekałem na niego, ale zrobiłem błąd, że wykazałem się niecierpliwością i ta niecierpliwość mnie zgubiła, bo powinienem czekać bardziej schowany za tym domkiem i tak sobie czekać i, i szczelić mu przez ten wiadukt. Co ja mówię wiadukt? Przez tą, to są, przez, przez tą szczelinę, o. I bym się mógł bardziej schować, a ja głupek y, czekałem, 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 nie, niecierpliwość mnie ogarnęła i chciałem wyjechać bardziej. A to był błąd wielki, bo ja tutaj jak teraz, tak, tak jak teraz stoję, yy, to bym go walnął i jeszcze zdążył z tym, no, bez tego silnika, yy, jeszcze uciec jakoś. W sumie zastanawiałem się, czy nie, czy, o, i tutaj błąd, wielki błąd, okropny błąd. Wyjechałem i nie miałem gdzie uciec, a on już tu nadjechał. No i cóż, a ja mogłem czekać na niego. Dostał bardzo dużo, trzysta piętnaście, ale ja miałem jeszcze mniej i zginąłem, no.
Fa, fa, ra, fa, fa. Naprawdę przesada.
A ja bym poczekał e, za domkiem i tylko po prostu ja nie wiedziałem, czy on nie pojedzie tam z drugiej strony i od prawej strony, że mnie nie chciał zajechać. Mało czasu było do końca bitwy, to ja e, zdecydowałem, że wolę zginąć niż, niż żeby był remis, ale nie zdążyłby remis być, bo jeszcze minuta była do końca. I zdążyłby dojechać i ja bym go zniszczył. No cóż. Błąd, ale e, doświadczenia bardzo dużo. Jak na porażkę, tysiąc sto dziewiętnaście. Ciekawe, gdyby było za zwycięstwo. Może nawet jakiś rekordzik. Chociaż nie wiem. A kredytów zarobiłem... Za amunicję bardzo dużo wyszło. Niecelne strzały. E, w sumie pięćdziesiąt osiem tysięcy kredytów zarobiłem.
A teraz zbieram kredyty, bo kupuję sobie te, te rzeczy, co kosztują pięćset tysięcy, za dwieście pięćdziesiąt tysięcy sobie dokupuję do czołgów. I jeszcze jedną bitwę sobie zagram właśnie tym luwaskiem, luwaskiem. I będę mógł sobie kupić do e, Tigera coś drogiego, fajnego. Zamiast siatki maskującej. No a tutaj właśnie tak szybko przełączam, a pewnie się nie cierpliwią ludzie, co ja robię. E, że ja tak klikam T trzydzieści cztery E pięćdziesiąt zniszczony, ale nie ten T trzydzieści cztery. Ten T trzydzieści cztery był potrzaskany przeze mnie, no i inne czołgi potrzaskane dosyć. A, ja nawet bohatera nie dostałem. Bo tak zezowałem, że nie było za co. Ale doświadczenie godne, jak na porażkę. Rzadko kiedy tak dostaję. No i tyle, będę konwertował filmik i zagram sobie podczas konwertowania jeszcze Löwem, tak żeby zarobić. I czymś jeszcze może. No. Pozdrawiam.